Witajcie. Dzisiejszy film będzie na temat skrzyń biegów. To jest akurat skrzynia biegów czterobiegowa od Żuka. Taka jak była u mnie w Żuku, zanim została zastąpiona pięciobiegową z Lublinka. Ta skrzynia już posiada wszystkie biegi synchronizowane, w przeciwieństwie do trzybiegowej żukowskiej, która miała pierwszy bieg niesynchronizowany. I trzeba było na przykład przy redukcji redukować z międzygazem. Tu można już bez międzygazu redukować biegi i tak samo zmieniać na wyższe. Ta skrzynia posiada trzy wałki. Jest to wałek sprzęgłowy, pośredni i główny. No i co widać, koła zębate. No jak ktoś się bardzo nie zna na takiej skrzyni, to jej działanie może być dosyć mgliste. Ale myślę, że po tym filmiku się wszystko wyjaśni. Więc tak, zaczynamy. Te koła zębate, które widzicie w głębi, to i to, to są koła zębate tak zwane stałego zazębienia. One cały czas są zazębione, niezależnie od tego, który bieg jest wrzucony. No i dalej mamy jeszcze właśnie przesuwki. Te takie złote pierścienie, które widać, są to pierścienie synchronizatorów. No i bez nich by zmiana biegów przebiegała dosyć trudno. Trzeba by to było robić z międzygazem, co w dzisiejszych czasach no już jest przeżytkiem, że tak powiem. Aby załączyć pierwszy bieg, tą przesuwkę przesuwamy. Tak, teraz jest załączony pierwszy bieg i te wałki są sprzęgnięte, także nie da się nimi kręcić niezależnie, jak to było na luzie. I moment obrotowy jest przenoszony przez, tutaj koło wstecznego mi ciągle opada, przez to koło zębate na to koło zębate i tym wałkiem ten moment obrotowy idzie. No można powiedzieć, że idzie tak dla uproszczenia. Tutaj na to koło zębate, które jest tutaj w środku i jest przenoszone na to koło zębate i po prostu ten pierścień łączy tutaj to koło zębate z tym i w ten sposób ten moment obrotowy jest przenoszony tutaj na wał napędowy, gdyż tutaj już jest montowany wał napędowy. Żeby załączyć drugi bieg, tą samą przesuwkę trzeba przesunąć w drugim kierunku. No słuchajcie, źle wskakuje, bo to widełki powinny robić. O coś takiego.
I tak samo moment obrotowy z wałka sprzęgłowego przez to koło zębate przechodzi tu. Potem można powiedzieć, że leci, leci, leci po wałku na to koło i jest zazębione to koło z tym. No i tutaj moment obrotowy znowu za pośrednictwem tego koła zębatego jest przenoszone na to, które jest już tutaj na sztywno połączone z wałkiem głównym. Gdyż jak widzicie, to koło i to jest połączone na sztywno z wałkiem głównym. Żeby załączyć trzeci bieg, należy tą przesuwkę przesunąć w ten sposób. Teraz jest załączony trzeci bieg, czyli analogicznie jak było tam. Moment idzie tędy, tędy, tak, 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 potem na to, tutaj i jest po prostu ta przesuwka jest połączona z tym kołem zębatym. Żeby załączyć czwórkę, która jest biegiem bezpośrednim, należy to przesuwkę przesunąć maksymalnie w stronę wałka sprzęgłowego. I w ten sposób jest załączony bieg bezpośredni, czyli tak naprawdę wałek ten pośredni nie uczestniczy w przenoszeniu momentu obrotowego. On się cały czas kręci, gdyż te koła stałego zazębienia są cały czas zazębione i on się kręci cały czas. Ale on tak jakby pracuje biernie, tak? Nie przenosi żadnego momentu obrotowego. Moment obrotowy jest przenoszony za pośrednictwem tej przesuwki bezpośrednio z wałka sprzęgłowego tutaj na wałek główny. A to kółko małe, co mnie ciągle denerwuje, co ciągle mi tak opada, to jest właśnie koło zębate od biegu wstecznego. Przesuwając go w ten sposób, załączamy bieg wsteczny. I teraz kręcąc wałkiem sprzęgłowym w jednym kierunku, widać, że wał napędowy będzie się obracał w kierunku przeciwnym, czyli samochód będzie jechał do tyłu. O, już wyskoczyło. Nieposłusznie coś to kółko jest, trzeba go przytrzymać. O! Tak to działa. Ono jest zazębione z tym pierścieniem, z tą przesuwką i tutaj, jak widzicie, jest takie kółko zębate w tym miejscu. Tam głęboko. I to małe kółko od biegu wstecznego właśnie jest zazębione jednocześnie z tym i z tamtym. I tak to po prostu działa. No, najczęstsze awarie. Jakie mogą być awarie takiej skrzyni biegów? Może na przykład nastąpić wyszczerbienie któregoś zęba. To się zdarza dosyć rzadko, takie coś, żeby taka awaria się przytrafiła. To naprawdę kierowca musi mieć wyjątkowe umiejętności. Częściej na przykład się dzieje, że po prostu te takie złote pierścienie są wytarte i biegi przy zmianie biegów zgrzytają, szczególnie jeśli ta zmiana biegów następuje szybko, że kierowca szybko zmienia biegi no to mogą właśnie zgrzytać. Najlepiej po prostu, żeby przedłużyć życie tych synchronizatorów, jest tak jakby chwilkę odczekać przed wrzuceniem następnego biegu, żeby no, te prędkości kół zębatych zdążyły się wyrównać. Ale kierowca przecież nie może sięgać do skrzyni biegów i tak jakby no, ręką zmieniać biegów. Musi być do tego jakiś mechanizm dorobiony. I zaraz Wam ten mechanizm pokażę. Tak wygląda cały ten mechanizm do zmiany biegów. To jest taki dekiel aluminiowy z odlewu właśnie. I tutaj są takie widełki. Na tych widełkach pracują te pierścienie, te takie przesuwki, które Wam pokazywałem. I teraz tak. Tym pierścieniem możemy, tymi widełkami możemy wrzucić bieg pierwszy albo drugi. Tymi widełkami możemy wrzucić bieg trzeci albo czwarty. A te takie małe służą do biegu wstecznego, tylko i wyłącznie. I tu jest jeszcze taki, jak to się fachowo nazywa, no wyleciało mi z głowy. Ten taki palec. O. I on tutaj obsługuje te właśnie widełki. Żeby wrzucić bieg wsteczny, no to trzeba się będzie tutaj dobrze zaprzeć, gdyż tutaj w tym elemencie jest sprężyna, która po prostu no, uniemożliwia przypadkowe jego wrzucenie, na przykład przy jeździe do przodu wrzucenie wstecznego biegu, no może lekko poharatać taką skrzynię, uprzykrzyć życie trochę kierowcy. O, przypomniałem sobie, to się, słuchajcie, wybierak nazywa. Ja spróbuję go tutaj, nie no, nie mam tyle siły, żeby to zrobić, gdyż po prostu, no jak jest to na skrzyni zamontowane, to jest co innego. Ale musicie mi uwierzyć, że ten palec jak powędruje na tą małą, to się zmieni bieg na wsteczny. Jeśli te wodziki są wyrobione w jakiś sposób, że na przykład luzu dostały, czy tam coś, no to też mogą biegi wyskakiwać podczas jazdy i różne takie komplikacje się mogą dziać.